Witajcie. Dzisiaj powiem na temat Amightywind, po raz kolejny, Amightywind właściwie. Jakieś trzy tygodnie temu, tak? To właściwie jest napisane trzy tygodnie temu. Napisała do mnie pewna kobieta, która potrzebowała pomocy, bo siedziała w tej sekcie właśnie Amightywind. Jeżeli ktoś chce wiedzieć jeszcze więcej na ten temat, mam bardzo dużo filmików o nich, tak? Bo wiele ich fałszywych nauk i proroctw było do wyjaśnienia. Ale dzisiaj robię taki filmik o kobiecie, która miała pewne wątpliwości i napisała do mnie. I dzisiaj, do czego za chwilę przejdę, obejrzałem jej filmik, jak e, dosłownie drze proroctwa, ma kartki, tak, i ona je drze. E, proroctwa sekty Amightywind. I, I to było dla mnie piękne, tak, że kolejna osoba odchodzi z tej sekty. No ale zacznijmy od tego, że napisała do mnie ten, ten komentarz. E, ona, ona pisze: e, cześć, potrzebuję pomocy. E, myślę, że jestem w problemach duchowych, mam problemy duchowe. Czy jest jakiś e, sposób, aby się z tobą skontaktować? Podałem jej maila, ale ona, ona napisała, że e, wybacz, nie mam internet, internetu, więc napiszę tutaj. E, cześć, na imię mam Ksenia e, i potrzebuję pomocy, czuję się zdesperowana, e, nie mam nawet pragnienia do życia. Jestem... Wspomagam misję Amightywind. Możliwe, że widziałeś moją twarz na filmikach o Amightywind albo moje komentarze. Również moje piosenki w internecie. Mam osiemnaście lat. Do, dołączyłam do Amightywind, kiedy miałam szesnaście. Zobaczcie w ogóle, zanim przejdę dalej, tak? Jakich oni młodych ludzi ogólnie tam e, wkręcają do tej sekty, tak? Głównie to są młodzi ludzie. Czasami zdarzają się star- starsi, ale głównie starsi to są ci, którzy kontrolują tych młodych ludzi, tak? Ale młodzi ludzie głównie tam dołączają. Widzi ta sekta, że młodzi ludzie, powiedzmy, mają jakieś tam problemy, nie wiem, może jakaś depresja albo coś. Wielokrotnie to widziałem w tej sekcie, tak?
I oni mówią, o, my, my wam pomożemy, tutaj wszystko ten, a, a potem się okazuje co innego, że mają jeszcze gorsze ducho, duchowe problemy. Okej, czytam dalej. E, z początku nawet nie mówiłam moim rodzicom, e, że w to wierzę. Wiedziałam, że oni tego nie pojmą. Ale potem powiedziałam im wszystko odnośnie prorok, y, prorokini y, Eliszewa, Eliahu y, i imienia Jehoszua oraz y, tych proroctw. Po tym, jak im powiedziałam, byli całkowicie przeciwko Amightywind Ministry, tak? Czyli y, przeciwko misji Ostatniej Szansy. Tutaj też kolejna myśl. Jeżeli ktoś nas ostrzega, powinniśmy to przyjąć. Jeżeli, e, to znaczy, jeżeli jest to oczywiście e, prawdziwe napomnienie, tak? Może ona sobie nie zdawała z tego sprawy i, i dlatego nadal to tam została. Dalej piszę, to, e, ale to była moja wina, ponieważ nie traktowałam ich z miłością, ale tylko z osądzeniem i nienawiścią. Nasze relacje stały się bardzo złe. Moi rodzice zaczęli e, źle mnie traktować. E, oczywiście to nie było poważne, po prostu mm, takie były ich emocje. Ale byłam naprawdę wystraszona i podzieliłam się y, tym z moimi, y, że moi rodzice powiedzieli mi, abym... Jeszcze raz, gdzie to było? That my parents told me to... A, inaczej. Byłam naprawdę wystraszona i podzieliłam się rzeczami, które moi rodzice powiedzieli mi odnośnie yy, Amightywind członków, tak, i, i prorokini Eliszewa, w, wybaczcie. E, nawet nie, nie zapytali mnie, e, w jaki sposób ja traktuję moich rodziców, czy ja ich szanuję.
Powiedzieli mi, e, abym po prostu od nich odeszła. Zobaczcie, to jest, to jest po prostu, brak mi na to słów, tak? Co, co oni tam wyprawiają. Słuchajcie, ja, ja e, je, e, kiedyś e, oglądałem więcej świadectw na ten temat, tak? Po angielsku szczególnie, że e, ta Eliszewa, ona szczególnie rozwala rodziny e, i nawet relacje małżeńskie, tak? Nawet małżeństwa rozwala. Słuchałem takiego świadectwa, jak y, taka kobieta y, była przerażona tym, że jej mąż dołączył do tej sekty i ta Eliszewa cała powiedziała y, temu mężowi, aby odszedł od tej żony. I on odszedł, tak? Ktoś powie, jak on mógł być tak głupi, że jej posłuchał w ogóle. E, tutaj działają prawa duchowe, tutaj działają czary, tak? Niestety pod, poddając się jej autorytetowi, y, on dał się y, wciągnąć w takie coś, y, dał się zmanipulować. Podobnie, o czym za chwilę tutaj ja na, napis, napiszę, tak? Jak przeczytam ten komentarz, to zobaczycie też mój w języku angielskim, że yy, powiedziałem tej Ksenii, aby usunęła w ogóle wszelkie rzeczy, jakie mają związek z Amightywind Ministry, ponieważ to otwiera na działanie demonicznych sił, tak? Robiłem jeden materiał ogólnie, że mamy usunąć, jeżeli mamy jakieś rzeczy okultystyczne i tak dalej, to powinniśmy je usunąć po naszym nawróceniu natychmiast, tak? Bo to jest bardzo ważne. Ten materiał nazywa się, a już nie pamiętam, chyba co trzymasz w swoim domu, tak? Pokazuję i objaśniam, Jak, jakoś tak. Może podam linka pod spodem. Zobaczę, ok, czytam dalej. E, powiedzieli mi, abym od nich odeszła, abym napisała notkę, e, wiadomość i uciekła. No, brak słów. E, byłam tak przerażona, aby ich zostawić. Naprawdę się bałam, ale Amightywind przymusiło mnie, abym to uczyniła. Dziwię się w ogóle, że policja jeszcze nic nie, nie uczyniła z tą, z tą Eliszewą, tak? Ale... E, więc opuściłam ich. E, siostra e, Wiehoszua dała mi e, miejsce do zamieszkania. E, I zwykłam tam żyć. Żyłam tam i poszłam to the Na policję. I powiedziałam im, że nie jestem zagubioną osobą i napisałam nienawistną wiadomość do moich rodziców i do, do członków ogólnie mo- mojej rodziny, tak? E, Eliszewa Eliahu powiedziała mi, że jesteśmy od, e, reprobates, o, nie odstępcami, tylko e, tak, odstępcami. E, mhm. Jest jeszcze inne takie słowo, które to dokładniej tłumaczy, tak? Ale nie mogę sobie przypomnieć w tej chwili, także zostawiam to. Y, Naprawdę myślałam, that I was, że byłam, że szłam za Jehoszuą, tak? Y, Miałam zabronione kontaktować się z moimi rodzicami albo rodziną. Y, Odpo- y, miałam także zabronione odpowiadać na nieznane numery. Uznałam moi- moich rodziców za niebezpiecznych, ale byłam zbyt przestraszona ich, czyli tej Amightywind Ministry, tak? ósmego marca były urodziny mojej mamy i modliłam się do Jehoshua, that, że żeby jej urodziny nie były smutne. I za to byłam mocno zganiona przez Amightywind. Czy, <laughs> czy wy sobie zdajecie sprawę, jakie to okropne jest, tak? To, co ja czytam w tej chwili. To jest prawdziwa historia, tak? To, tutaj nie ma żadnej ściemy. Czytam dalej. Również zadzwoniłam do, do mojego taty, ale nie rozmawiałam z nim, tylko słuchałam jego wo- głosu kilka sekund. Byłam cicho. Zostałam wykopana z Amightywind, wyrzucona z Amightywind Ministry na dwa tygodnie, ponieważ Eliszewa powiedziała: poważnie modlę się o twój powrót.
Do twoich y, odstępczych rodziców, ponieważ nie ufam ci, jesteś niebezpieczna dla Ilany i Lisy, które dały ci apartamenty do życia, tak? Czyli zobaczcie, jak oni ma- manipulują. E, e, dadzą coś człowiekowi, ale w zamian ty musisz być w naszej sekcie, tak? My tobie coś damy, ale to nie jest nigdy za darmo. Musisz być z nami. E, To już mój komentarz, tak? To, to nie jest to, co ja czytam. Zdaję sobie sprawę, że nie każdy rozumie te komentarze, dlatego ja to tłumaczę, tak? Jeżeli jesteś osobą, która to rozumie, no to spoko, nie? Ale i tak za chwilę pokażę jej materiał, więc na tych komentarzach się nie skończy, tak? Dlatego to jest ważny filmik. Ale nie nawróciłam się. W cudzysłowie oczywiście, bo, bo to nie, by nie było nawrócenie. A nie, nie. Yy, mówię o prawdziwym nawróceniu i wróciła do Amightywind, czyli yy, nie nawróciła się i wróciła do Amightywind Ministry, do grupy ich. I wtedy żyła z tym, z siostrą Ilianą, z jej rodzicami właściwie, tak? Wybaczcie na chwilę. Mama do mnie dzwoni, odbiorę.